Hej, cześć, witajcie, z tej strony Ronnie i to jest kolejny odcinek z trybu Zostań Gwiazdą! Dzisiaj, co to za mecze nas czekają? A, jeden w Lidze Miśków i trzy ligowej z Borussią Dortmund. Takie derby Niemiec. To zaczynamy. Ciekawe, jaki mają skład. W Borussii, mm, Götze, Bony, a tylko Bony, nowy zawodnik, a Bayern ma designera. Jademy z tym koksem. Zobaczymy, kto jest lepszy, ja czy Bony.
Ground because you were so far away from the pitch as a commentator.
O, ładnie, bardzo ładnie mnie wysunąłeś.
Uh, this is wonderful.
O, Santana, ty mój koksie.
And it's state of the art. And for, well, they're in a good position here.
Götze leci skrzydłem. Będzie do środka Bony, Bony. Lis pola karnego.
Oh, he's got a shot.
O Jezus, Neuer, ledwo, ledwo.
Stretching now.
No, kamerko ogarnij. Piłka jest tam.
And that's got his hand, and the referee's given it deliberate handball.
Tak. Rzut wolny dla Borussii Dortmund. Perisic. Oj, wciepka.
A couple of yards away, easy one for him.
O Jezu, Jezu!
And he left. What a hit!
Gol.
Well, that's a great goal and a great start.
Gaugan. Nie, dlaczego ty? Dlaczego właśnie ty?
It's a great goal from a very good team.
Bardzo dobra wrzutka Perisica w pole karne.
Yeah, and I think their midfielders, Martin, they are a class above the opponents today.
Sporo zamieszania. Z początku Schmelzer próbował swoich sił, ale to Gaugan dobrze wykończył akcję i Borussia wygrywa w tym spotkaniu.
Love to see that. A man on the ball on the wing with such clever feet and also the ability to look up and pick his spot. He did beautifully.
Dobra, podanie do mnie.
That's a good pass.
Masz piłkę. Zrób coś z tym, zrób coś z tym! Zrób coś z tym!
Here's the shot.
Nie!
He stopped the first shot.
Dobitka!
And here's the header.
Kurczę, spalony!
Offside for Hanover.
Uuu, uuu, jak się rozkręcił!
It's by Good long range, swerving and dipping effort that left the keeper standing.
Jezu! Co dalej, co dalej? Le- leży kontuzjowany.
Just a few minutes, please.
Hopie, hopie!
Pass the ball now.
Dobra, dobra. To już jest w moje ręce, wpadła piłka.
In good position.
W mo- pod moje nogi.
And the shot's off.
Kurczę, felek!
The shooting chance on the counter-attack here.
Co tam jest w ogóle? Royce się rozpędza, ależ zrobił trik. Przemienił sobie na drugą nogę. Jezu, dobitka, gol! Nie ma Neuer! Co ty robisz?
Manuel Neuer to be beaten. A shot like that, and there has been a sending off at the moment.
Świetnie! Ależ parada! Neuer się popisał swoimi umiejętnościami. Dobra! Dobra!
What a chance.
Dobra! Gol! jeden jeden! Jest punkcik! Tak jest! Oczywiście kto? Ronnie! Kto? Ronnie! Świetnie, świetnie! Aż mi jedna słuchawka działa tylko. Woohoo! Bez szans, Wenderfelek! Zajebiście!
The final whistle.
Spotkanie dobiegło końca jeden do jednego.
Well, today the bragging rights in this part of the world have been shared.
Słaby mój występ, ale zdobyłem tą bramkę wyrównującą w dziewięćdziesiątej minucie, co dało nam remisik, punkcik cenny w walce o mistrzostwo.
Shared. Yeah, not one to play. Well, now it's time for the classified results.
Can nie może grać pięć dni, a Lloris rozczarowany.
Finally announced Bundesliga.
Chłopie, jak Neuer bronił takie parady dzisiaj.
Mainz one, Hertha Berlin two, Bayer Leverkusen nil, Hanover two, Eintracht Frankfurt one, Hamburg one, Bayern Munich one, Borussia Dortmund one, Schalke one.
Zagramy sobie? Z, nie zagramy sobie w Lidze Miśków. Daję mi odpocząć. W końcu Mandżukić i Gomez też muszą sobie pograć. O Jezu! Robem i dwie Mandżukić i Lacazette. La Gazeta zdobyła jedyną bramkę do Olympiku Lyon. To kolejne spotkanie to jest potem chyba w Pucharze Niemiec. No tak, tak, tak. Ciekawe, czy sobie zagramy w tym pucharze.
Let's look ahead to the next round of fixtures in the Bundesliga.
W co wątpię.
The league leaders, Bayern Munich, visit third-placed Hanover.
Często mi daje odpoczywać. O, super, super składzik, po prostu super. Rezerwy same. Na Hanover. Same rezerwy. Pięknie. Pięknie.
They play Bayern Munich.
O, podanie do mnie jest niebezpiecznie. Idź tam na skrzy...
Evidence so far suggests that the first versus today it might just be the case that they'll be at the top by the end of the
O matko, co ja mu podałem w ogóle. Sorry, sorry, nie chciałem, nie chciałem, to nie ja. To FIFA. Ja chciałem lżej. O, pięknie.
Ball.
Tu wystawia się. Dawaj, dawaj, jeden! Aj!
Teed up to go for the first time shot, but he's missed it.
Miller! Prawie cię asystowałem.
Well, it was begging to be hit, wasn't
This time.
Czekam na piłkę. Czekam na piłkę. Czekam na piłkę.
Thomas Müller. Playing a pass is one thing, but having the vision to see it is another.
Nie doczekałem się piłki.
And he's got
Ahaha! Dał się nabrać na takie coś.
superb to be there. It's a great opportunity he's made himself.
Ale słabiaki. jeden jeden jeden.
Off the post.
Jakie jeden jeden? jeden zero miało być. Fuck off. Oj, teraz groźna sytuacja dla Hanoweru. Wybiegają z kontrą. Dogonisz ich tam, dogonisz. Nie wierzę w twoje umiejętności. A Jezu, Lung Junior, nie! <laughs> Takiego ciula na bramkara. Na bramkę dawać, na bramkara. Co ja mówię, co ja wygaduję?
Perfect break from that point of view, and very skillfully finished.
Jezu Maryny. Na bramkę takiego słabiaka dawać.
No time to think about it.
Boże, w składzie Loris Neuer
It is no.
Yeah, at that time, Nigel, it can be more difficult, but he kept his composure too.
i... A. Już nie godą nic. Ty, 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 ty.
Is he going to pass the ball now?
Ty, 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 ty.
Good position.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
He's given that everything. Oh, it's a goal.
Ty, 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 ty. Coście godali, bo ja nie słyszę nic.
Magnificent goal, and it has been coming.
Yeah, they've got more players capable of picking out a pass and creating a chance, haven't they?
Jeden do jednego, koleżki. Dobra, nasze, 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 nasze. Nie ma spalonego.
Might need more back here to curb this attacking play.
Diouf w polu karnym jest bardzo groźny. Wysuwa przed pole karne.
Want to get more men behind the ball, I think.
Będzie w, dup będzie w dupianie do bramki.
This is the chance.
O Jezu, o Jezu!
It's a heading chance now.
Co to było?
In goal!
Hopie, weźcie go, wypierdolcie z tego klubu, nie?
For the underdog, joyous moment.
No patrzcie, jaki paciulok. Pa, się posrą normalnie.
In that moment, what they need to do is calm down now and settle and make sure they don't give away anything silly.
Piłka tako gorąco. Jezu, co te normalnie odpierdalają?
Strategic cross, he's just thrown himself at that ball.
dziesięć umiejętności, nie? Zaś muszę robić wszystko za siebie.
What a finish it was. You don't see too many of them.
Move for the attacking team then.
O, nie godzę, że kolejną bramka. Ciekawe, co zrobił bramkarz?
Well, that came the goalkeeper.
Wow, ale pewny chwyt w końcu. W końcu coś złapał.
On to Muller. Good ball.
Good support play round the man on the ball.
Dobra, dwójeczka.
The goal is given, and that is the equaliser.
Jeszcze osiemnaście minut.
And he's put away his second. He's doubled up. Well, put it off target to score.
No i znowu były rozdane punkty dla dwóch zespołów.
Lack of concentration just when he needed it most.
Ale teraz w tym meczu, jak widać po ocenie meczowej,
Well, this game's finished with some points, some, some reward for considerable effort today.
pięć do dwóch, e, dziewięć przecinek pięć, pięć do dwóch. Co ja powiedziałem? Skąd te liczby? dziewięć przecinek pięć, elegancko. O, jakiś, o, jakąś umiejętność.
Over to Mike West in the studio.
Spoko, ciekawe co zrobiłem. Nie pamiętam nawet.
Bundesliga. Nürnberg one, Werder Bremen.
Na razie jesteśmy liderami Ligi Niemieckiej, Bundesligi. Czekaj, gramy, gramy. To chyba w Pucharze Niemiec sobie nie zagramy.
Let's look ahead to the next round of, fix round of fixtures in the Bundesliga.
Coś mi się tak wydaje.
The league leaders, Bayern Munich, entertain third place Hamburg.
Ale przynajmniej teraz już taki w miarę porządny skład, a nie Lung Junior. Nie wiem, co to jest w ogóle. Dzięki.
Play building up nicely.
Jeden.
He takes the shot.
Jest! Ale gol! Ale gol! What's a goal? Amazing! Co?
They were patient in their build-up play, worked the ball, waited for the opening, created it.
Jajuszko! O, ale brama! Prawie słupek wgnietło.
Yeah, they just moved the ball across and they found the opening.
Huh.
They found the, the and uh,
Oddałem strzał do jajec. No i wyszła z tego bramka.
I think the keeper was hoping the coach was going to come to his rescue, but he didn't quite.
Superaśnie, ale gol. Oby ten z Portugalią.
And the score is one nil.
Krzynówek. Uff. Świetnie.
It's Van der Vaart. Catcher.
Siema.
And the pass cut out at a truly vital time.
<laughs> Dzięki za podanie. Ale, ale, dobra, jest pompa, dwójeczka.
And it's through. And he lets but
Siemanko. Kero, jedenasto? Jasnie. Ja się pytam, a wiem. Trzy minuty, dwie bramki.
for him now in the game.
Idź, walkover, biercie walkover, bo to będzie dopiero początek pogromu na Allianz Arena.
He really is on top of his form, top of the opposition. It's a good pass. Oh, he takes the shot.
What the fuck?
Spectacularly.
What the fuck?
Terrific play for the goal.
Co to było?
Too many players with vision out there for the opposition.
Takie coś. Ja pizgam. Ale mnie zniszczył, nie?
Up on the scoreboard here, it says two one.
Tormana chyba też.
News of a goal from Cologne.
Dawaj, Hattrick.
It's a goal from Cologne.
O, Hattrick.
sixty-four goal!
O, Hattrick. Tylko godzina wystarczyła mi, aby zdobyć hat-tricka.
Super efficient for his hat-trick.
Deal with it. Mm.
Now, one of those days you'll look back on with such
<sighs>
Well,
It's the second goal for Wolfsburg. It's been...
and he's past the defence for the goalkeeper to beat. Good goalkeeping, Adler.
Jezu! Sorry za te dźwięki, ale to z podniecenia.
Corner given for Bayern Munich.
Oj, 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 oj!
He's in.
Czyżby druga bramka?
Put him in here.
Nie. Nie, nie.
Played forward.
Nie śmierdzi bramką, to nie ma.
And they've got the block in. This is the chance.
A, śmierdziało jednak.
Quality in the build-up and a brilliant finish.
<laughs> Zły węch mam.
A wonderful goal.
Podaj to i kończymy. Dziękuję. Dziękuję, że pan sędzia zagwizdał. Przynajmniej <laughs> komplet punktów w tym spotkaniu. Jeszcze lepszy mecz niż w poprzednim.
Well, it has been much more of a match than we expected at the start.
W tym, o, w tym to niebo, niebo w gębie po prostu. Wspaniały mecz w moim wykonaniu. Prawdopodobnie symulacja będzie w tym spotkaniu.
Five ball from up here. Let's join Mike West.
<laughs> Fajnie rymuje. A, symuluj, no oczywiście, wiadomo, nie? Max dwa mecze i trzeba przerwa zrobić, bo jest słaby.
Let's look ahead to the next round of fixtures of the Deutsche Pokal.
Nie biera tego, jakichś środków dopingowych to potem jest, także nic nie wyrabia.
Tie of the round, Wolfsburg host Freiburg. Cologne entertain Schalke.
O jest, dopiero w dogrywce się to rozstrzygnęło i dodatkowo karny.
Mainz, Hoffenheim
Na szczęście przechodzimy dalej. To o, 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 okres transferowy, ciekawe kto będzie mnie chciał. Musimy...
face Cologne.
Ha, kto mnie chce? F C Barcelona, nie, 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 nie. Ko... Ale kto... O, P S G, ale... Nie, mnie hajs nie interesuje go.
Let's look ahead to the next round of fixtures. Hertha Berlin.
Dobra, teraz czas na Werder Brema. Och, tyle meczy.
And they play.
Pięknie. Się rozpędzili, dawaj, dawaj, będzie asysta, Sweaty.
One in this game, of course, is real.
Sweaty! Jest! Sweaty goals, bitch! Miller!
Didn't think he had time for a touch of the ball.
Tyryry! Miller! Dobra, koniec tego cieszenia.
Yeah, and I tell you what, it takes an awful lot of confidence to take on that shot.
Ojej! Świetnie. <laughs> A na pusto to każdy potrafi.
So many take touch and then the chance is gone.
Oprócz W G, wirtualnych sezonów klubów.
Well, we've got an early goal in this match. In the third.
<gasps>
And forward here for the header.
Ale go zostawili. Już w siódmej minucie wyrówna-, wyrównanie w wyniku spotkania.
Sights in football to see the net bulging from a tight header like this.
LOL!
Yeah, well back the knees, doesn't he?
Co to się stało? Drapałem się po nodze i patrzę gol.
Oh, what a bump.
Heh. Jeszcze raz, bo nie widziałem.
Eyes on the ball all the way. The connection is absolutely perfect.
Aha, spoko. Jezu Maryny.
We're all level.
O-, ocknij się, dobra.
Give the free kick. Well, that was quickly done. Oh, he's got support here.
Tak prosto ich robić, to jest niemożliwe. To jest po prostu dziecinne proste. To jest naprawdę dziecinne proste, to miałem na myśli, żeby to powiedzieć. No, no po prostu zmieniłem kierunek biegu, no i gol. No gol, po prostu gol.
And the scoreline is two one.
Czego chcieć więcej? O, o, o! O, ho, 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 ho!
Corner break and Cologne.
Super, super dogadanie! Temu po angielsku, temu po niemiecku i oni się nie dogadali.
Make that save.
Jeszcze rzut rożny przed zejściem do szatni.
Got a corner here, though.
Czy ktoś znowu wygra na główkę jak w pierwszej akcji dla nich? Oczywiście. Ja się pytam, ja. Ja się pytam, bez sensu, pytanie retoryczne zadaję.
Greatness, this player, with heading like that.
No to musiało wpaść, nie? Jak mogło być inaczej?
Brilliant goal. One of the best around, the way he times his jump.
Dwa do dwóch.
Ask the keeper. sixty-six minutes played.
Nie, nie.
two nil.
And here's
Dobrze, Neuer, bardzo dobrze.
tell you about at Cologne.
It's a sending off for Borussia Dortmund.
Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, Robben. Spokojnie, Robben. Spokojnie, Robben. Spokojnie, Robben. Spokojnie, Robben! Na spokojnie, Robben. Ale dobrze, że jest gol. Mam kontuzję. Oby to nie było nic poważnego. Ale jest bramka, dobra. Będzie zwycięstwo, mam nadzieję. Kurczę, oby to nic nie było poważnego. Mmm, zwijam się.
Well, you have to feel sorry for the goalkeeper there, because I think that was a decent save when he needed help from his defender.
Dostałem chyba w przeponę. Ach, czemu się za brzucha dostał w nogę. Ale jest bramka, dobra.
He didn't get it.
Well, there's no doubt about this one.
Fuck. Oby to nie było... <laughs>
He won't be able to continue. They'll need Get the sub.
pięć! Ile tam było? Ile tam było? pięć dwa! <laughs> O fuck, sześć tydni, sześć tydni symulowania.
Well, now it's time for the classified results. Thanks, Martin and Alan. Bundesliga.
Jademy z tym koksem, już teraz sobie to przesymulujemy.
one. Borussia Dortmund two.
No to niestety będzie trzeba wszystko sobie teraz przesymulować.
Mainz one. Fortuna Dusseldorf nil.
Nie udało mi się do rozegrać tego ostatniego spotkania do końca, niestety.
Bayer Leverkusen four. Eintracht one.
No to ja już się z wami żegnam. Będę się kurował, wyzdrowieję i znowu powrócę do swojej dawnej formy.
Let's look ahead to the next round of fixtures in the Bundesliga.
No ale <laughs> to ja się z wami żegnam.
The league leaders, Bayern Munich, entertain sixteenth placed Mainz.
Do następnego. Ach, będę pakował na siłowni. Cześć!
Bundesliga.